Krzysztof Kamil Baczyński. Jesień. Czyta Maciej Paluchowski. Drzewa na wieczną jesień schodzą w szare parki przez pastelowe chwile przegniłej pogody. W zamglonych nocach dni kucające o zmroku czai się pustą twarzą niebo bez obłoków. Rano. Znowu się budzę w przekroplonej ciszy. Sen odrasta w powiekach napęczniałych męką. Szarość tańczy po szybach pajączkami pyłu. Pokój się wpół unosi na ugiętych rękach i sennie mi spogląda w rozproszone oczy. Rano. W szum odbiegają myśli już odległe i ty odpływasz w zachód mgieł odeszłych. Ulice wchodzą oknem, blade bezobliczem, szorstką powierzchnią bruków w szyby mgłami spierzchłe. Dzień się prześliźnie długim, lepkim ślizgiem, aż spłynie wieczór gęsty z szarych tapet i westchnie jesień odległych pociągów wysapem. Szarość pokoi podpali się zgniłą purpurą chryzantem. W nocy pies we mgle szczeka, rozpruwa szwy ciszy i czkawka echa kaszle z przegniłych płuc podwórz. Nie chodź po zwiędłym zmroku, lepiej okno otwórz. Przestrzeń powiewa w usta gorzką, wonną jesień.